Witam serdecznie wszystkich. <clears throat> Dzisiaj mamy wtorek, 2 sierpień 2022 rok. Niniejszym odczytam wezwanie publiczne do skundlonego, parszywego bandyty i złodzieja międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, <clears throat> Druzgała Szczepanik, lat 50, okolice Dzierżoniowa, Dolny Śląsk, tutaj w kierunku od Wrocławia, Świdnica, Kamieniec Ząbkowicki, Dzierżoniów, Diora, Dzierżoniów, Pieszyce, Bielawa, te okolice. <clears throat> Dlatego działając w interesie publicznym i 38 milionów Polaków i więcej, ostrzegam przed tym skundlonym bandytą, że jeśli ewentualnie możecie mieć 13 piątek i te sprawy, godzina 13:13, bo wiadomo, że 13 w piątek może być 13:13, taka godzina magiczna. Możecie mieć jakiś taki układ gwiazd w swoim horoskopie, taki, a nie inny i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też musicie być bardziej czujni w te i różne inne dni, aby nie spotkać różnych bandytów milicyjno-obywatelskich, różnych przestępców skundlonych sądowych w różnych ciuszkach, bardzo podobnych do ciuszków sędziowsko-prokuratorskich albo asesorskich jakiś tam i tego typu podobne klimaty. Dlatego niniejszym w informacji publicznej dzisiejszej skierowanej do skundlonego, parszywego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Wrocław, chciałem przypomnieć po raz kolejny, abyś miała, Magda, to na uwadze, że byś nie żyła już w jakiejś takiej błogiej iluzji i nieświadomości, że wszystkie te uczynki, przestępstwa i grzechy ciężkie bezkarnie tobie jakoś miną i wszyscy zapomnimy o tym. Nic takiego.
Twój dzień ukarania się zbliża i to w miarę szybko, więc bądź tego świadoma i przygotowywuj się na to już na wiele różnych sposobów, o czym informowałem Cię pocztą pantoflową i nie tylko, różnymi osobistymi informacjami, tak abyś wiedziała o tym wszystkim, że w nieskończoność nie będziesz podlegała jakimś immunitetom, nawet bandyckim, dlatego że jesteś jeszcze jakimś tam pracownikiem skundlałego sądu wrocławskiego i masz immunitet pracownika korporacyjnego przestępczej organizacji pod nazwą Temida Wrocławska. <clears throat> Dlatego jesteś niniejszym wzywana do rozpoznania całości sytuacji, w jakiej jesteś i wszystkich twoich przestępstw i uczynków nieciekawych, które na przestrzeni ponad 6 lat uczyniłaś mi. Zrób sobie listę tych przestępstw, jakąś skalę sobie od 1 do 100 sobie tam, wiesz, zrób. Tiknij sobie według tego, jak się czujesz i jak uważasz, jak się powinnaś czuć. Od tych najbardziej śmiercionośnych względem mnie do tych, które jakoś przeżyłem, te twoje przestępstwa. I środki zaradcze jakieś już możesz, wiesz, sobie tam notować. Wzywam cię, żebyś to natychmiast uczyniła. Zadośćuczynienie, nawiązki i te sprawy, wszelkie moje szkody, które poniosłem, wszelkie koszty, które na przestrzeni już ponad tych 5 lat poniosłem, ponieważ to mnie bardzo dużo kosztowało. Więc już swój majątek w całości możesz i rodziców też. Wszelkie spadki, jakie ewentualnie otrzymasz, różne majątki, różne jakieś bonusy, dodatki od rodziny, od rodziców twoich, już przeznaczaj na Poczet tych wszystkich kosztów, które są co do milimetra napisane pod Twoim adresem, więc to <clears throat> wiadomo, że Ci nie minie. Swoje korporacyjne różne dowody osobiste, paszporty już nie będą Ci potrzebne. Już zdeponuj to, najlepiej oddaj wszystko w moje ręce oraz dobrowolnie jak najszybciej wydaj się w moje ręce przed moje oblicze tu i teraz w celu odczytania Tobie, Ty skundlony, parszywy bandyto międzynarodowy Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat 50, okolice Dzierżoniowa Śląskiego, abyś dobrowolnie poddała się wymierzeniu Tobie, Ty podły bandyto, najwyższej kary przewidzianej przez suwerena, czyli mnie. Mam nadzieję, że to wybrzmiało, że jest to zrozumiane, że nikt tutaj nie może się tłumaczyć, że czegoś nie rozumie, zapomniał albo miał jakiś blackout po przyjęciu różnych preparatów medycznych, różnych daweczek dziwnych, 15 daweczki, 18 lub nie wiadomo której daweczki. Ma tam jakieś skutki uboczne i już może nie kontaktować ze zrozumieniem prostych treści przekazu. Ty, skundlony, parszywy bandyto, twoja wina jest bezsporna. Zapraszam cię do zrozumienia i ogarnięcia tego wszystkiego, abyś była świadoma tego. Dlatego nie marnuj nikomu czasu, tylko poddaj się jak najszybciej jako wolontariuszka w czynie społecznym najwyższej możliwej karze za to wszystkie gówno, które sama świadomie uczyniłaś, mając wymierne korzyści materialne, finansowe i wszystkie inne, ponieważ dla korzyści to zrobiłaś, żeby mieć jakiś iluzoryczny spokój umysłu, sobie życie budować na mojej krzywdzie, na mojej szkodzie i nabijać kabzę systemowi, różne koszty sądowe. Więc no, czas zapłacić za to.
Dlatego wzywam Ciebie, ty parszywy, skundlony bandyto, jak najszybciej postaw się przed moje oblicze, abym mógł Tobie odczytać akt oskarżenia od suwerena i natychmiast go wykonać, co do przecinka, co do milimetra, co do kropki, co do każdej literki, która tam będzie napisana, tak aby nie marnować czasu wolnym ludziom i ławie przysięgłej wolnych ludzi, prawdziwym sądom wolnych ludzi i prokuratorom wolnych ludzi i innym pozostałym pracownikom sądowym wolnych ludzi, ponieważ nazwy tych instytucji różnych oddolnych mogą się zmieniać, więc tak tutaj tylko ogólnie po prostu nazywam to w ten sposób, że to będą sądy wolnych ludzi i wszystkie parszywce i takie przestępczynie jak ty, skundlony parszywy bandyto Magdalena Kaliszewska, będą natychmiast ukarani. Natychmiast, bez sekundy zwłoki. Dlatego wzywam ciebie, ty parszywy, skundlony bandyto, abyś odszczekała to wszystko publicznie. Najlepiej opublikuj to, abyś wylizała buty i sandały tym wszystkim sędzinom, ich kumpelom prokurwatorkom i ich kumplom prokurwatorom, dokładnie z tych działów, którzy do dzisiaj mnie nękają uporczywie różnymi korporacyjnymi zachętami, listami, ofertami handlowymi z jakiejś prokurwatorii nie wiadomo jakiej na rubieżach czwartej, piątej, szóstej, siódmej, nie wiadomo jakiej RP. <clears throat> Pokaż mi wszystkie dokumenty, które trzecia RP natychmiast wyda, które przywracają sytuację do tego momentu sprzed rozpętaniem tego ścierwa i gówna, które ty osobiście swoimi ręcami jako pracownik sądu uczyniłaś. To wszystko ma być odszczekane.
i opublikowane. A także wzywam Ciebie, ty skundlony, parszywy bandyto, do przedstawienia kosztów, wszelkich kosztów, jakie podatnicy zapłacili, 38 milionów Polaków, wszelkie twoje gówniane i skurwiałe koszty, które ty, bandyto parszywy, przerzuciłaś na podatników, więc musisz zapłacić im odszkodowanie i to wysokie, gdyż debilizm i skurwysyństwo pracowników sądowych, no, kosztuje i ktoś to musi zapłacić. Więc czy jesteś gotowa każdemu Polakowi sztabkę złota jednokilową natychmiast? Może to cię, ty parszywy bandyto, utemperuje przeciwko tym czynnościom różnym. Więc bądź tego świadoma, opublikuj swoje oświadczenia, przeprosiny, dobrowolną chęć twoją parszywą do poddania się natychmiastowej, surowej karze za to ścierwo, które osobiście tymi ręcami dzierżoniowskimi ziemia dzierżoniowska cię urodziła, ty parszywy bandyto, i ziemia dzierżoniowska cię wychowała, a ty teraz skundliłaś dobre imię ziemi dzierżoniowskiej, ponieważ różne brudne swoje tutaj korporacyjno-prywatne rzeczy moim kosztem i kosztem wszystkich Polaków i turystów międzynarodowych, ty skundlony, parszywy bandyto, no, uczyniłaś. Czy masz oświadczenia 38 milionów Polaków, że oni chcą płacić chociażby najmniejszy grosz na twoje skurwysyńskie sprawy sądowe przeciwko mnie, w których kwitów na o, słuchaj, ty wariatko, ty te wszystkie kwity sobie w dupę, wiesz? W dupę osobiście, w dupę sobie wsadź te wszystkie twoje dowody, kwity.
i tak dalej, które tam miałaś, w dupę sobie wsadź i ponownie kwity chcę widzieć tutaj. Opublikuj wszystkie kwity, dzień po dniu, godzina po godzinie, minuta po minucie. Wszyscy Polacy chcą zobaczyć, jakie masz twarde kwity tu i teraz, ponieważ ja ci mówię, ty skundlony szubrabcu, ty bandyto dzierżoniowski, mówię ci, ty wariatko, sprawdzam. Kwity na stół, kwity wszystkie na stół, co ja ci zrobiłem złego. Kwity, ty parszywcu, na stół, ok? Więc masz na to, <laughs> masz na to, nie masz na to, nie masz nic na to, nie masz, nie masz. Natychmiast publikuj kwity, prawdziwe kwity, te, które tam dołączyłaś z twoim komentarzem. Ty skundlony parszywcu. Kwity, kwity publikuj. Więc może będzie jaśniej, abyś zajęła swoje stanowisko. Może to pomoże ci odszczekać, ty parszywy bandyto skundlały dzierżoniowski, co jest prawdą w twoich skurwysyńskich pozwach, a co jest kłamstwem wyssanym z palca od początku do końca, więc mówię ci, ty parszywcu, sprawdzam, kwity publikuj. Wszystkie dowody, kwity i tak dalej o tym nękaniu, cokolwiek by to nie było. Droga łabo przysięgła suwerenów wolnych ludzi. Ta wariatka totalna, Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat 50. A teraz usiądźcie i pasy bezpieczeństwa sobie tam w tym domu, gdzie to oglądacie, sobie włączcie i tak dalej, żebyście nie pospadali z krzesełek, jeśli siedzicie. Otóż ten bandyta sądowy <clears throat> insynuuje, że ja ją nękam uporczywie 2,5 roku. Zobaczcie. Więc wzywam was, drodzy wolni ludzie, zróbcie zadanie domowe. Poszukajcie, nie wiem, na YouTubie, w Google. Macie jakieś swoje różne prywatne źródła informacji, jakąś pocztę pantoflową, jakieś wiewiórki możecie mieć, znajomych królika i tak dalej, i tak dalej. Znajdźcie mi jakiś przypadek, ale taki prawdziwy, w którym znalazł się jakiś delikwent, który skutecznie nękałby 2,5 roku pracownika sądowego, na przykład we Wrocławiu.
Czy jest to możliwe, abym tutaj mógł do was właśnie z ironią po prostu mówić o tym, chodząc po wolności, że jest możliwe, aby pozostać bezkarnym, nie mając żadnych pleców, jakichkolwiek pleców nie mając, aby było to możliwe i żeby było to prawdą, że mógłby być w Polsce taki przypadek, że jakaś wariatka chora psychicznie albo jakaś inna istota, która może mieć coś z mózgiem i jednocześnie może być pracownikiem sądu i to wieloletnim, i to w jakimś jeszcze kurwidołku wrocławskim, sędziowsko-prokurwatorskim, <clears throat> że można nękać skutecznie pracownika sądowego we Wrocławiu. I to dzień w dzień, minuta po minucie nawet. No właśnie. Więc ty podły, parszywy bandyto, Kaliszewska, ty wariatko, kwity na stół. Natychmiast kwity na stół dawaj, co którego dnia ci robiłem przez 2,5 roku. Twoje pieprzone kwity dawaj, ty wariatko, na stół, na stół. Publikuj kwity, natychmiast kwity publikuj, ty wariatko jedna. Kwity dawaj na stół, kwity, kwity, kwity. Wszelkie dowody, co ja ci robiłem. No, kwity na stół. Ponieważ było tam pierwsze zawieszenie, to było bodajże chyba tam, nie wiem, 31 grudzień, bodajże 18 roku było pierwsze zawieszenie już tych twoich gównianych prokurwatorskich kucypał. Potem w następnym roku, czyli 31 grudzień 2019 było drugie zawieszenie. Potem ty wariatko totalna z Dzierżoniowa skargę tam no napisałaś, więc prokurator zaczął mnie po lotniskach ścigać. Tylko dlatego, ty wariatko totalna, że skargę napisałeś, wiesz o tym? Zostałem nękany, ty parszywcu podły na lotniskach, wiesz o tym? Więc najwyższa kara dla ciebie natychmiast za to, że grasz tutaj w te gierki i to mi szkodzi, ale Prokuratorka tam napisała, że no dobrze, ale dopisywałaś mi tam, ty wariatko skończona z Dzierżoniowa, następne okresy nękania, dopisywałaś mi, dopisywałaś i dopisywałaś, ty wariatko, ale żadnych nowych kwitów nie dołożyłaś tam. Wiesz? Żadnych nowych kwitów ani dowodów, ty wariatko kompletna, no nie dołączyłaś do akt. Więc to takie no kiepskie, kiepskie po prostu. Wszystko takie cieniutkie są te twoje papiery. Więc kwity, ty wariatko, na stół, publikuj swoim komentarzem natychmiast, bezzwłocznie. Dlatego też droga ławo przysięgła wszystkich wolnych ludzi. Ta wariatka chora psychicznie. Musimy ustalić jej stan zdrowia, bo to będzie bardzo wesoło. Tu mamy tylko dwie możliwości, że albo ta wariatka chora psychicznie jest zdrowa psychicznie, no to by się okazało właśnie, że chwila, chwila. Zdrowy psychicznie pracownik sądu takich rzeczy nie robi. Takiego skurwysyństwa pracownik sądu nie robi, będąc zdrowym psychicznie. Więc jeśli by wyszło, że jesteś ty wariatko chora psychicznie, no to tutaj już kamyczek do ogródka wymiaru niesprawiedliwości, że zatrudnia chorych ludzi. Chorych jakichś, no, osobników, którzy mają z mózgiem mocno tam porąbane na poddaszu, mają klepki jakoś inaczej pokładane i tak dalej, więc publikujesz, ty parszywy bandyto, twój stan zdrowia 2 razy dziennie, ponieważ właśnie chcę wiedzieć twój stan zdrowia jako pracownika sądu oczywiście. Cały czas, czy na początku dnia jesteś zdrowa psychicznie lub może być inaczej i czy na końcu dnia, kiedy już do domku wychodzisz, kiedy swoje ciuszki czarne składasz, korporacyjne, sędziowskie, to czy twój stan zdrowia się zmienił, czy się nie zmienił, korporacyjny twój stan zdrowia. Więc kwity na stół, ty wariatko z Dzierżoniowa, ty parszywcu jeden, ty skundliłaś dobre imię ziemi dzierżoniowskiej, wiesz o tym?
A jeśli nie jesteś tego świadoma, no to cóż, no to tym bardziej zapraszam Cię jako wolontariat. Wydaj się przed moje oblicze w celu odczytania aktu oskarżenia względem Ciebie i będziemy wykonywać najwyższą możliwą karę i wszelkie odszkodowania z Twojego majątku i tak dalej. I poza tym odszkodowanie dla 40 milionów Polaków za to, że wpieprzyłaś im koszty korporacji sędziowsko-prokuratorskiej, a nie masz ich zgody, aby obciążać ich chociażby symbolicznie groszem. No dobrze. <clears throat> Więc ten skundlony, parszywy bandyta sądowy wszechczasów Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat 50, ziemia dzierżoniowska, nabiła wam, kochani Polacy i wolni ludzie, po raz kolejny koszta sądowe. To było posiedzenie drugi karny Wrocław Krzyki, 2 KP 99 łamane przez 20, czyli to jest 2020 rok, 26 marzec. Tam była asesorka, prokuratorka prokuratorii za górami, za lasami, nie wiadomo jakiej, Natalia Aleksandra Zemła. Jeszcze raz. Asesorka prokuratorii nie wiadomo jakiej, gdzieś tam na rubieżach, za górami, za lasami, Natalia Aleksandra Zemła nabiła wam koszty poprzez bezsensowne i zbędne posiedzenie, gdyż szacowny sąd drugi karny Wrocław Śródmieście, rejonówka, odrzuciła jakieś insynuacje asesorki, że asesorka chce mnie wpierdolić do co to było, bo ja już nie pamiętam, trochę tego się zebrało. Teraz chce mnie wpierdolić gdzie? Na 14 dni do aresztu wcale nie tymczasowego. Nie przejmujcie się, przedtem miałem na całą wieczność. 5 lat temu to na całą wieczność chcieli mnie wpierdolić na bezterminowy. A teraz tylko chcą wpierdolić na 14 dni, więc ja tutaj nic nie robiąc po prostu, no już tylko 14 dni. Więc takie macie Ping-pong, ping-pong, piłeczkę korporacyjno-sądową wam odbijają, że prokuratoria jakaś tam domaga się czegoś, ale sąd karny odrzuca jej to. I tak całą wieczność będziecie dymani w pewną część ciała, jak mówią moi zagraniczni doradcy. Dzięki, pozdro.